Dzień dobry, moi mili, dzień dobry. Witam Was serdecznie w specjalnym czytaniu halloweenowym, ale również w czytaniu, które chciałabym połączyć z podziękowaniami za 18 tysięcy subskrypcji, do których się zbliżam małymi krokami. Jest to jakby ostatnia prosta już, ponieważ w listopadzie wiem już, że naprawdę nie będę miała czasu, żeby Wam za to podziękować odrębnym filmem, więc postanowiłam po prostu te dwie kwestie połączyć. Tutaj witam Trygon Ziemi, byki, panny, koziorożce, dla których to wykonam za chwilę czytanie w oparciu o rozkład, który został wybrany w czasie głosowania na moim Instagramie. I teraz tak, najpierw zrobimy, powiedzmy sobie, pewnego rodzaju tutaj ułożenie kolektywne, a później dla każdego ze znaków wyjmę dodatkowe informacje, ok? Więc moi drodzy, słuchajcie, bardzo Wam za wszystko dziękuję i zaczynamy. Byki, panny i koziorożce. Pierwszy aspekt to jest obecna sytuacja lub lekcja, jeśli jesteśmy w takiej sytuacji. As mieczy to jest, słuchajcie, to nie jest lekcja, to jest obecna sytuacja. Mam nadzieję, że w okresie przejścia z października do listopada pozyskacie jakieś informacje, lub po prostu pożegnacie wszystko, co Was dezorientowało lub blokowało i będziecie mieli absolutną ostrość postrzegania. To jest sukces mentalny. To jest Wasz czas na to, aby osiągnąć mentalny sukces. Tutaj akurat są nożyczki, nie widzę tu miecza nigdzie, natomiast w innych kartach, jak doskonale wiecie, as mieczy to jest po prostu jeden wielki, piękny miecz i ten miecz zazwyczaj reprezentuje nasz umysł, nasz intelekt. Nie ma wielu przeszkód, których nie pokonamy, których nie pokona as mieczy, tak? Tak długo, jak ustawimy swój umysł na zwycięstwo. To jest czas nowego postrzegania spraw, zrozumienia rzeczy, poszukiwania i znalezienia prawdy, poszukiwania sprawiedliwości. Jesteśmy gotowi do tego, aby stanąć w obronie tego, w co wierzymy, ok? As mieczy mówi, odetnij wszystko, co cię dezorientuje albo blokuje prawdę. To jest wielka ostrość postrzegania. Pamiętaj tylko jednak, że w szukaniu tej przejrzystości i klarowności sytuacji, co niewątpliwie jest sukcesem, bo ją uzyskujemy w energii tej karty, prawda i słowa mogą ciąć w obie strony, więc po prostu bądź większym dyplomatą, powiedziałabym. Super. Okej, a teraz spróbujemy sprawdzić, co stało w bloku, w sensie, co blokowało, co było na blokadzie lub co Was blokowało. As kielichów. Uważam, że jakieś nazbyt emocjonalne podejście do czegoś. To jest dobra karta w gruncie rzeczy. Przez pryzmat emocji czasem nie do końca logicznie oceniamy sytuację, tak?
Dla części z Was to jest energia, w której, powiedzmy sobie szczerze, usuwacie blokady przed miłością, usuwacie blokady przed miłością do siebie samych też i z tego też wynika ta ostrość postrzegania. Zobaczcie, macie dwa asy, czyli ten as mówi, chcę ukochać siebie, absolutnie jakby chcę czuć się szczęśliwy, szczęśliwa, chcę żyć pełnym sercem, już wiem, czego chcę, również na poziomie intelektualnym, na poziomie mentalnym. Chcę się sobie opiekować, tak? Chcę się opiekować, jeśli jesteście w jakiejś sytuacji, kiedy na przykład kogoś poznajecie lub jakby wasza relacja się odżywa, tak to nazwę, to chcę się opiekować tym konkretnym początkiem, nowym początkiem. Chcę o niego dbać. Chcę brać i chcę dawać miłość. To jest piękna energia, słuchajcie. Cóż mogę powiedzieć jeszcze? Tu jest uzdrowienie, tu jest miłość, tu jest łaska. Więc jeśli były jakieś historie, które blokowały pełnię szczęścia, tak to powiem, w jakimś zakresie waszego życia, czy to chodzi o relację konkretną, czy to chodzi o miłość do siebie samego, co jest niezwykle ważne, no to już wiemy, czego chcemy, tak? Jest szansa na to, żeby jakby tutaj zacząć doceniać siebie, kochać siebie, zwracać uwagę na swoje potrzeby. To jest początek. Super. I tak jak mówię, dla części z Was to będzie wielka eureka, jeśli chodzi o osobę, która jest dla Was ważna, ok? Coś, co wcześniej blokowało Wam takie rzetelne postrzeganie sytuacji, blokowało Was emocjonalnie, może ustąpić. Dla części z Was to jest informacja, że za bardzo emocjonalnie podchodziliśmy do jakichś kwestii, i takie ocenianie wszystkiego, jakby patrzenie przez pryzmat emocji nie jest do końca właściwe czasem, bo jakby ta wizja intelektualna też jest ważna, tak? To postrzeganie przez pryzmat gdzieś tam takiego zdrowego rozsądku spraw też jest ważne, więc emocje czasami biorą górę i jakby no, zagłuszają gdzieś, powiedzmy sobie, zdrowy rozsądek, więc to zależy od sytuacji, natomiast obie te karty są bardzo dobre. Super. A wasze wyzwanie. Okej. Pięć monet, nie użalać się nad sobą, czyli jakby ta miłość do siebie, powiedzmy sobie, 5 monet jest wyzwaniem. Słuchajcie, jeśli jesteście po trudnym momencie, jeśli jesteście w trudnej sytuacji, jeśli jesteście po jakiejś sytuacji, w której coś lub ktoś was rozczarował, zostawił, jakby to powiedzieć, bez wsparcia, bo o tym też czasami mówi karta 5 monet, że jesteśmy zostawieni bez wsparcia, to słuchajcie, absolutnie wasze potrzeby mogą zostać zaspokojone, jeśli się po prostu rozejrzycie dookoła, bo macie wokół siebie, powiedzmy sobie, dostępne wsparcie, ale w piątce monet to jest też, powiedzmy, to jest wyzwanie, żeby się nad sobą nie użalać, ok? Żeby jakby nie izolować się na siłę, nie rozpamiętywać jakby historii, które już wiemy, że były rozczarowujące, starać się skupić swoje myśli i swoją energię, przesterować, że tak powiem, głowę na zupełnie inne aspekty w waszym życiu, na te, które niosą prawdę i na te, które niosą radość. Więc to jest wyzwanie. To jest wyzwanie, żeby po prostu jakby nie myśleć o tym, co niefajne, nie użalać się nad sobą. Ja wiem, że to może brzmi banalnie, ale często jest tak w pięciu monetach i bardzo ładnie tą sytuację prezentuje jedna z moich kart w jednej stali, gdzie facet siedzi skulony, zmarznięty, nieszczęśliwy, pod takim wielkim grzybem akurat grzybem, takim ogromnym muchomorem trującym i pada deszcz dookoła, tak? No słuchajcie, no tak długo będzie tam siedział, jak będzie chciał tam siedzieć. To jest jego wolna wola. Może jakby zostać i się użalać nad sobą, a może po prostu wstać i ruszyć do życia. Więc to jest trochę taki wybór należący do Was samych, już powiedziałabym. Nie zawsze wszystko układa się po naszej myśli, przepraszam, życie potrafi nas doświadczyć w najróżniejszy sposób. I to naprawdę od nas zależy, jak sobie z tym poradzimy, czy będziemy rozdrapywać te rany i wciąż wracać myślami do tego, co było niefajne, do ludzi, którzy nas skrzywdzili, dotknęli, do sytuacji, które były niesprawiedliwe, czy będziemy się starać zostawić to za sobą, wyrzucić z siebie tę złość, ten ból czasem, ale też jakby przyznać się do niego, w sensie tak, cierpię, tak, jest mi przykro, tak, ktoś mnie skrzywdził, okej? Żeby też nie ignorować tych uczuć, bo one będą potęgować jeszcze bardziej się w nas, że tak powiem, i się w sobie też. Więc chodzi o to też, żeby je rozpoznać, przytulić po prostu, a później już zostawić, okej? Powiedzieć, dobra, było jak było, ile mogę siedzieć sam, sama, w odosobnieniu i po prostu w takim marazmie, no, użalając się nad daną sytuacją. Wyjdźcie proszę z tej energii, to jest wyzwanie. Dobrze, następnie rada. Zobaczcie, widzicie? Król buław. Wyjdźcie z energii, powiedzmy sobie, takiego pozostawania w izolacji i rozpamiętywania trudnych wydarzeń. Jeśli macie problemy finansowe, jest wokół Was ktoś, kto Wam chętnie pomoże. Od razu powiem, jakiś lider, ktoś, kto naprawdę bardzo mocno wie, czego chce. To jest jakiś, powiedzmy sobie, osobnik, który bardzo mocno inspiruje innych. Taka duża charyzma z tego bije, więc też jakby zwróćcie na to uwagę, jeśli jesteście w takim położeniu. Natomiast jeśli to jest sytuacja, w której ostatnie doświadczenia spowodowały, że jest Wam źle i smutno, no to tutaj jest jakby, to jest rada od tych kart dla Was, od tych kart, no rada od kart dla Was. Bądź liderem, kieruj się sercem, inspiruj innych, absolutnie jakby miej wizję, jak zmienić tę sytuację, kontroluj swoje sprawy bez strachu i patrz na sprawy długoterminowo, ok?
Powiedziałabym jeszcze miej odważne pomysły i trochę bądź egoistą, czyli trochę skup się na swoich potrzebach, bo taki jest król buław. Król buław, ja często omawiam tą kartę, dla mnie jest osobistością, która lubi czuć życie. Król buław to jest energia kogoś, kto lubi sobie w cudzysłowie sprawdzić, czy trawa oby nie zieleńsza u sąsiada, bo chce odkrywać nowe, tak? Więc też jakby dla części z Was informacja taka, żeby po prostu iść do przodu za ciosem i tak jak powiedziałam, mieć odważne pomysły skupione na sobie bardziej niż na innych może, ok? Duża zmiana, powiem, bo tutaj no ta kobieta akurat się cieszy, że wygrała te pieniądze, tutaj stoją osoby potrzebujące, prawda? Więc też dla Was jakby tutaj jest jeszcze taka informacja, wyzwanie, może trzeba komuś pomóc. Ok, to mi teraz tak przyszło do głowy, że może ktoś potrzebuje Waszego wsparcia i to nie, bo to nie musi być koniecznie wy, to jest trzeci scenariusz, że ktoś może potrzebować Waszego wsparcia, niekoniecznie materialnego, to może być obecność fizyczna, w sensie bycia blisko przy kimś, ok? To jest rada dla Was, bądź jak król buław, czyli bądź jak lider, który się kieruje sercem, który wie co i jak, który potrafi innych inspirować, żeby dawali z siebie więcej. Absolutnie wielka pewność siebie, wielka charyzma, wielka ciekawość świata też jakby, no tak. Przyszłe 3 miesiące, umiarkowanie. Tutaj energia strzelca się pojawia, więc jeśli macie do czynienia ze strzelcem, to ta osoba może być ważna w Waszym życiu. Natomiast przez kolejne 3 miesiące to jest jakby rada od karty dla Was, moje drogie znaki trygonu Ziemi. Myślę sobie, żeby zachowywać spokój, żeby dbać o spokój własny, czyli żeby nie dać się jakby wpuścić w tą energię 5 monet, gdzie coś nas destabilizuje jednak, tak? Powoduje, że nie patrzymy z optymizmem na życie, ciężko nam się cieszyć małymi nawet rzeczami, małymi sprawami, tak? Energia umiarkowania mówi o harmonii, o balansie, o tym, że trzeba szukać spokoju w sobie i absolutnie nie pozwolić, żeby nikt ani nic nas wytrącili z równowagi, rzekłabym. Dla mnie energia umiarkowania to jest również takie przedstawienie życia w zgodzie z harmonią natury. Ta pani tutaj trzyma te zdrowe soki w ręku, chce poczęstować tych ludzi, żeby <laughs> może ich odtruć też po jakiejś sytuacji, ale generalnie rzecz biorąc jest to energia też jakby, jak jesteśmy, wiecie, no jakby to powiedzieć, no mogę na swoim przykładzie tylko wspomnieć, że w momencie, kiedy ja naprawdę dbam gdzieś tam o to, o rodzaj jakby Diety, w tym znaczeniu, że staram się zdrowo odżywiać bardzo, co nie oznacza, że tak jak już kiedyś mówiłam, jakieś skłonności mam do przeginania w taką stronę jakby mocno ograniczającą się we wszystkim, ale jednak zwracam uwagę na to, co jem, dlatego że to rozwija mój zmysł intuicji i takiego, powiedzmy sobie, postrzegania spraw pozafizycznym, tak to nazwę. Natomiast chodzi też o to, że może część z Was musi zwrócić uwagę właśnie na dietę, na sprawę odcięcia od siebie toksycznych sytuacji, uzdrowienia się w jakimś zakresie też, tak? Zwrócenie większej uwagi na dbanie o własne potrzeby, o własną harmonię, o własny spokój. I krótko mówiąc, tutaj mamy też równowagę sił, która powiedzmy sobie potrafi wnieść umiar we wszystkie dziedziny życia, czyli działać z umiarem, rzekłabym. Energia karty umiarkowanie symbolizuje wstrzemięźliwość, poczucie bezpieczeństwa, inspirację, intelekt, skromność i prostotę. Podkreśla też, powiedzmy sobie, znaczenie dobroci, życzliwości, przyjaźni. Ta pani jest bardzo życzliwa w stosunku do tych ludzi na tej karcie. Jest to bardzo dojrzała, świadoma energia. To jest bardzo fajna karta. Tutaj jakby jest tolerancja, kochamy piękno. Może trzeba jakiś kompromis między dwoma opcjami wypracować, tak? Który na początku nam się wyda kompletnie nieprzystający do siebie. Generalnie uczy cierpliwości i przystosowania się do warunków życia, panowanie nad sobą, jakby to jest energia człowieka, który tworzy zrównoważony styl życia, zaspokaja swoje potrzeby fizyczne, duchowe i to jest dla wszystko w trosce o harmonię i to jest dla Was, moi drodzy, na kolejne 3 miesiące. A na kolejne 6 miesięcy Królowa Kielichów. Uwielbiam tą kartę, powiem Wam, Królowa Kielichów to jest bardzo dojrzała. No, słuchają mnie też panowie, więc jakby panowie, proszę, jakby zdajcie sobie sprawę, że każdy z nas ma w sobie żeńską i męską, jakby męski i żeński pierwiastek, natomiast Królowa Kielichów jest to piękna damska energia, żeńska energia dla mnie. Wielkiej miłości, wielkiej cierpliwości, wielkiej opiekuńczości. To jest dla Was, kochani, wskazówka na kolejne 6 miesięcy. Królowa Kielichów to jest świadomość intuicji i świadomość przeczuć. Królowa Kielichów jest obdarzona ogromną wyobraźnią, ma intuicję, ma wyczucie piękna i takt. To jest jakby, moje drogie panie, karta, która symbolizuje podkreślanie takich bardzo kobiecych aspektów, symbolizuje wdzięk, powab, delikatność, subtelność, tak? No i ta karta też wprowadza spokój i harmonię w wasze życie, czyli cokolwiek was destabilizowało, moi drodzy, w ostatnim czasie, to te dwie karty razem na 3 i na 6 miesięcy mówią nam jednoznacznie o tym, żeby absolutnie dbać o spokój własny. Spokój własny najważniejszy, naprawdę.
Tutaj jeśli chodzi o Królową Kielichów, to ona też w doskonały sposób bardzo często intuicyjnie rozwiązuje różnego rodzaju problemy. Często jest uzdrowicielem. Wy możecie mieć wokół siebie taką osobę, albo możecie mieć też w sobie takie piękne, no powiem, zdolności do tego, żeby wspierać kogoś w waszym otoczeniu, kto może potrzebuje pomocy, bo to nam się już tutaj pokazało wcześniej, więc zwróćcie na to proszę uwagę. To jest energia osoby, która potrafi w sposób dosyć łatwy nawiązywać kontakt emocjonalny. To jest osoba, która rozumie drugiego człowieka, jest bardzo współczująca. To jest też energia kogoś, kto umie się cieszyć małymi rzeczami, słuchajcie. Kto słucha swojego wewnętrznego głosu, kto jest w stanie skupić się na samopoczuciu innych ludzi, tak? Pomóc, jeśli trzeba. Natomiast to jest w ogóle, powiem tak, to jest osoba, przy której inni ludzie czują się doskonale, bo jej czułość przyciąga tych, którzy cierpią i ona leczy im duszę. To jest taka dla Was wskazówka, słuchajcie. Jest, można powiedzieć, taką bezpieczną przystanią dla innych osób, tak? I ma umiejętność, posłuchajcie, naprawiania złamanych serc, złamanych dusz innych ludzi, więc moje drogie panny, szczególnie do Was to mówię, bo dla mnie nasz, Wasz znak jest takim, powiedzmy sobie, ma w sobie cechy naturalnego uzdrowiciela, więc jeśli są tutaj osoby, które mnie słuchają, które no, są panną, krótko <laughs> mówiąc, i czuły od dłuższego czasu, że mają w sobie takie zdolności wspierania innych na poziomie duchowym, jakby pomocy innym w tym zakresie, o którym wspomniałam wcześniej, no może to jest dla Was informacja, żeby zastanowić się, jak bardziej możemy to wykorzystać jakby w takim codziennym, praktycznym życiu. Piękna energia, moi drodzy, chciałam powiedzieć. Natomiast Królowa Kielichów, powiem Wam szczerze jeszcze, jest ta ciemniejsza strona, jak dobrze wiemy, musi też zadbać o swoje własne poczucie emocjonalnego spełnienia i spokoju i stawiać granice między sobą a innymi po prostu. Bo jeśli te granice nie są należycie chronione, to Królowa Kielichów z łatwością zapomina o swoich uczuciach i żyje uczuciami innych, co w tym momencie sprawia, że za bardzo myśli sercem, a nie głową. I może, powiedzmy sobie, prowadzić do takiego za bardzo poświęcania się na rzecz innych. I wiemy doskonale, bo ja już mówiłam o Królowej Kielichów w tym znaczeniu właśnie, że z taką samą troską i pięknym, dobrym przekazem, jakim obdarzamy innych ludzi, ważne jest, żeby w energii Królowej Kielichów zająć się również sobą, <laughs> kochani. I teraz wyciągam dla każdego ze znaków po kolei dodatkowe informacje, na co jeszcze zwrócić uwagę, o czym sobie pomyśleć, porozmyślać w tym bardzo szczególnym czasie. Byki.
Zobaczcie, byki, wy macie po prostu dosyć ziemską, uziemić się, myślę sobie. Jeśli chcecie budować jakiś aspekt waszego życia, to wyciszcie się i jakby zastanówcie się w sensie nad tym, poszukajcie rozwiązań w sobie, bo ten paź mieczy, Boże, ten paź monet to jest taka, powiedzmy sobie, energia, w której my nie chcemy się przestać uczyć, wiemy, że musimy coś zgłębiać, wiemy, że musimy się do czegoś przykładać dzień po dniu. No i to może być na przykład, wiecie, no w relacjach, tak? Potrzebujemy chwili dla siebie. Dlaczego? Dlatego, że staramy się dowiedzieć, jak mam naprawić relację z kimś dla mnie ważnym. Albo jak ją budować, tak? I krótko mówiąc, są jakieś doświadczenia, których już nie chcę. I tutaj mam tą mądrość w eremicie i tutaj mam poszukiwanie tej własnej drogi. I bycie samemu pozwala nam łatwiej zrozumieć siebie, poczuć się komfortowo ze sobą, tak? I następnie można powrócić, jak ja to mawiam, do społeczeństwa, może z nowymi pomysłami, bo paź monet to też nowa faza, nowe pomysły, tak? I to bardzo w waszym, i one są bardzo w waszym zasięgu, to jest ziemska energia tutaj, czyli dużej racjonalności jednak. Powiedziałabym jeszcze, że może część z Was po prostu w jakimś znaczeniu nie celebruje, ale dzieci na przykład celebrują Halloween, natomiast Was to w ogóle nie interesuje i odwrócicie się tego dnia od nazwijmy to tego społeczeństwa konsumpcyjnego i materialistycznego i skupicie się po prostu na świecie wewnętrznym i to też jest dobre, absolutnie. Dobra, teraz panny, zobaczymy co u panny. Czyli u byków takie dobre, mocne skupienie na własnym ja, powiedziałabym. Panny mają rozwój duchowy i 6 mieczy. Kochani, rozwój duchowy w energii karty papież jest niesamowity, dlatego że tutaj to jest wielka mądrość, wielki spokój do tego, żeby prowadzić innych. I teraz tak, to może być sytuacja domowa, zawodowa, jakakolwiek. To jest jakby mądry nauczyciel, który innych prowadzi przez daną sytuację, czasami przez życie, może pomagając im odsunąć się od jakiegoś niebezpieczeństwa. Może jakby prowadzi ich też jakby sam uzyskując lepszą, bardziej dojrzałą pozycję w swoim życiu. Dla części z Was, słuchajcie, podróż z rodziną, ale to już bardzo prozaicznie. Dlaczego tak powiedziałam? Bo akurat ja się wybieram. Dla mnie karta papież to też energia stałych związków, rodziny. Sześć mieczy to podróż, więc dla mnie to jest podróż z rodziną, tak? Albo podróż z ludźmi dla mnie ważnymi i wiem, że to mi dużo da dobrego, ok? Więc to tak jakby już prozaicznie, schodząc na ziemię, określając, to jest taka energia. Natomiast ogólnie arcykapłan to jest człowiek, który uczy, duchowy nauczyciel, tak?
I teraz jest też taka energia, żeby odejść od wszystkiego, moim zdaniem, od wszystkich takich nieuczciwości, zakulisowych działań, które mogły być dla Was ryzykiem, bo energia karty kapłan, papież sugeruje, aby przestrzegać ustalonych struktur społecznych, tradycji. To daje spokój wewnętrzny, tak? To jest człowiek, który słucha zasad, to jest, powiedzmy sobie, rozwija ufność w innych, w sobie, umie się poświęcić, jest szczodry, rozszerza świadomość, jest bardzo duchowe, bardzo duchowe, więc od wszystkiego tego, co w Waszym poczuciu budowania wartości, posiadania własnych wartości, to, co dla Was jest ważne, w co Wy wierzycie, czyli od wszystkiego tego, co nie spełnia gdzieś tam tych kryteriów, tak to nazwijmy, trzeba odejść. Po prostu, moje drogie panny. Nie ma innej opcji. To nie może taki też bardzo duchowy czas, ale to jest duchowy czas w ogóle. Dobra, i koziorożce, gwiazda, 6 buław. Bardzo ładna karty, moje drogie koziorożce. No, gwiazda sama w sobie mówi o tym, o wielkiej nadziei, optymizmie, o wiarze, o uzdrowieniu po jakimś trudnym momencie. I powiem Wam szczerze, moje drogie koziorożce, to jest inspiracja i ogromny potencjał wewnętrzny, żeby tworzyć dalej, a tu mamy zwycięstwo. Wiecie co, to jest też energia taka, która mówi o hojności, o tym, że czynimy wokół nas wspaniałą atmosferę. Tu jest wrażliwość, tu jest inspiracja do tworzenia czegoś, co jest inne, co jest wyjątkowe, co jest oryginalne. To jest karta, która mówi o tym, żeby nawiązywać przyjaźnie w tym czasie. No wiecie co, energia karty gwiazdy generalnie uosabia człowieka przyjaciela, więc też możecie jakby, może trzeba się gdzieś wybrać do przyjaciół, spotkać z przyjaciółmi, zaprosić przyjaciół do siebie, absolutnie. Natomiast powiem, podążaj za nadzieją i swoimi możliwościami, one doprowadzą Cię na wyższy poziom i osiągniesz zwycięstwo w tym zakresie. I to dla Was, moje drogie koziorożce. Kochani, jeszcze raz bardzo Wam za wszystko dziękuję. Dziękuję za Waszą obecność, za komentarze. Jak znacie mnie doskonale, wiecie, że na każdy komentarz staram się zawsze odpisać. I cóż mogę powiedzieć? Do usłyszenia. Jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.